Chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem stawili trzydzieści subskrypcji. Mam nadzieję, że wam się uda. Ja chciałbym wam dzisiaj zaprezentować moją nową mapę. Zaraz wam ją pokażę. To chwila. No, dosłownie kilka. Chwilka. Dobra. Czekajcie, elo, elo. Dobra. Tak się tu prezentuje, a teraz wam pokażę na prawdziwej rozgrywce. Jezu, karnet włączyłem sobie. <laughs> Dobra, to teraz zaczynamy. Niszczymy pierwszą skrzyneczkę. Tak tu wygląda nasza mapa. Nie będę tutaj z tym się botami bił, tylko ten, który mnie zaatakuje. I ten nas niestety zaatakował. Jakby nas nie atakował, to byśmy go też nie zabili. On chyba stąd był. O nie, dobra, kolejna. No i dobra, ona nas chciała zabić. No i kolejny, no co oni z tymi botami? Widzicie, widzowie, boty są bardzo łatwe do pokonania. Tak, tu jest... Dobra, oczywiście ktoś musiał zniszczyć moją mapę. Tu było tak samo jak w tamtym kartoniku. W ogóle nam troszkę internet przecina. No nie moja wina. No. Dobra. Ja ciekawe, czy tak się da, widzowie, zobaczymy. Chwila. Dobra, nie da się tak. Hmm. Tu jest taki środek. Najważniejszy jest środek, a ja wam akurat nie pokazałem środku. No widzowie, no widzicie? No i co to jest? No i tak właśnie się prezentuje cała moja mapa. Oczywiście ja zabiłem to wszystkie boty. Każdy mi chodził po drogę, no i zginęli. dziesięć osób jest na serwie, zobaczmy kto. A niestety nikt ciekawy. Polecam klub The King osiemdziesiąt sześć, żebyście się do niego dołączali. Jesteśmy tam prawie wszyscy. Jeszcze Nob z Robem jeszcze nie dołączył, bo nie zdążył. Wszyscy byli niestety. No wszyscy byli nie niestety tym, jak to historii Tomka. Jest taki El Primo kozak. Nie no, kozacko. Ja już tą mapę podesłałem, co teraz na niej grałem e, do Supercella. Mam nadzieję, że mi się spodoba i wam. Stawiajcie pewnie łapki w górę, bo widziałem, że można, z tego co widziałem po tym nowym update'cie. Ja nie nagrywam nowych update'ów, bo no niektórzy youtuberzy też nagrywają, tego jest za dużo. Wystarczy, że obejrzysz od Brawl Starsa i koniec. Po co nagrywać jeszcze więcej? Może tam jeden tłumacz ci się znajdzie, jak ktoś nie zna angielskiego i tyle. Ja znam i to bardzo dobrze. Ale nie nagrywam.
Dobra. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Nie no i co za mato, widzowie, no. Jakby taki głupi nie był, no to by nie zginął, no widzowie, no jak to tak można ginąć, więc teraz sobie zagrajmy jeszcze takie, taki tryb nagrodę. Jeszcze kiedyś było jeszcze więcej trybów, były jeszcze fajniejsze tryby. Kupiłem sobie Rozę Brawlowinową, ale nie jest to fajny skin, jak go się nie zdobędzie normalnie. Niepotrzebnie kupowałem za osiemdziesiąt gemów. To troszkę drogo, w ogóle ten Nani się denerwuje, nie wiem na co. Uuu, fajne. Teraz wiemy, po jakiego czuba gdzie lecieć. Jest to czuby wszystkie. O nie! No widzicie, widzowie, co za chamy. Nie to robię coś, ale... No, zdenerwowali mnie. Mhm, jedenaście do czterech. Zobaczcie, co tu się zmieniło, jaki kozak środek. A, i teraz to już uciekają widzowie, widzicie? Pomimo, że my zabili, i tak uciekli. Chcieli uciekać. Ale dobrą drużynę mam. Daniel? O, Daniel, elo. Nie znam go, ale Danielers. Aha. Ej, no ja jestem najgorszy z tej drużyny. Przykładowo. Dobra, pierwsza gwiazdeczka. Pierwsza gwiazdeczka Tomka, jej. Jupi, jej. What? No skąd on się tu wziął? O nie, ten Nani wraz zginął. Patrzcie, jak uciekał. Patrzcie, jak uciekał fałszywiec. trzydzieści cztery do szesnastu, no epicko. Patrzcie, ten Karl się nawet nie spodziewał. Co go może czekać? Dobra, już nie jestem najgorszy z drużyny. Teraz Nani jest najgorszy. Teraz ja jestem najlepszy. Patrzcie, widzowie, jak się odwrócił rolę. Za to każdy ma mniej pucharów. No, teraz to już jestem kozak. O Jezu, co ja powiedziałem, widzowie? Pucharów? Tu nikt nie ma pucharów. Dobra, pięćdziesiąt do dwudziestu sześciu. No i oczywiście, że wygramy. I kto był gwiazdą gry? Na pewno nie ja, tylko Daniel. Inaczej Nani. No i ostatnia rundka pod tą grę została wygrana. Myślę, że wam się ten odcineczek spodobał. A ja już bym kończyła.